Cześć kochani, przyszłam się z wami przywitać. Mamy kolejny piękny dzień i rozpoczynamy ten dzień. My z Azji już kończymy pomalutku spacer, idziemy teraz do e, budki e, kupić chlebek na śniadanie. Azji jest zbiegana zawsze czasy, bo trafiła jej się przyjaciółka Nutka. Pan ją spuścił, więc się psy dzisiaj tak wylatały, że o, mówię wam, już rosy na tamtym trawniku nie ma. Stój! Także lecimy teraz już za chlebkiem. Chodź Azji, chodź, chodź. Lecimy za chlebkiem do domu, bo ja muszę lecieć do lodziarni. I jadę zaraz do Lublina, więc zobaczymy, co nam dzień dzisiaj przyniesie. Dzisiaj mam dzień kuriera, dzień paczek. Mnóstwo paczek dzisiaj przyjdzie, ale myślę, że tylko jedną z nich wam pokażę. Jeszcze nie wiem, którą, zobaczymy, co tam przyjdzie. Jak wrócę z Lublina, obstawiam, że tych pudeł będzie sporo. Ale to nic, to fajnie. E, także lecimy z tym dniem. Was proszę o łapeczkę na sam początek filmu e, i zobaczymy, co dzisiaj będziemy jeszcze robić. Może w końcu uda mi się zrobić jakieś zakupy, żeby zrobić jakieś mierzymy, bo już dawno nie było mierzymy. E, także do zobaczenia później. I na śniadanko dzisiaj mamy kanapeczki z rzodkiewką. To jest ten indyczek z Lidla, sałata, masełko i ten chlebek, o którym Wam mówiłam, najpyszniejszy na świecie. A tutaj porcja też dla Azji, bo mój potwór już na pewno ma ochotę na rzodkiewkę. Azji! Azji, masz! Co ja mam? Proszę. Widzicie, jak ona delikatnie bierze? I walizka do Madzi nadal nieodniesiona. No i kochani, już jestem w domu. Szybka akcja w Lublinie. Pojechałam i wróciłam. E, pojechałam, oj, coś wy tak kiepsko tu chyba muszę. O, lepiej. Pojechałam do Lublina, bo przyszły mi wyniki badań z lodów. No i e, że wyniki z maszyny ok, że są e, z pojemnika, w którym wyrabiam lody ok, e, salmonella w lodach ok, no i jedna bakteria rzekomo, że mi wyskoczyła w tych lodach, więc ja się po prostu wystraszyłam. Mówię, no ładnie, a wiem, że jest to bakteria, która dość często występuje w lodach włoskich. Ale mówię, no nie wierzę, no przecież mówię, no tak ja dbam o tą maszynę. No ale mówię, okej, no zrobiłam dzisiaj kolejną mieszankę, kolejny raz i pojechałam szybciutko do Lublina zawieźć badania, wchodzę do laboratorium, a znaczy zawieźć lody, wchodzę do laboratorium, a pani mówi, a to tylko na jedną bakterię chce pani? Ja mówię, że tak, bo wszystkie mam dobre, robiłam w zeszłym tygodniu wyniki, tylko mówię, ta mi wyskoczyła, że mówię, coś jednak jest, mówię, że tam jest coś tam koło dziesięciu jednostek. Ona przy, przyszła ta pani, przyniosła ten, te protokoły wszystkie z zeszłego tygodnia i mówi, proszę pani, Mówię, absolutnie, u pani wyniki są dobre. Po prostu tą bakterię się oznacza, że jak jest dobra, to znaczy, że jest poniżej dziesięciu tych jednostek. Jeżeli jest poniżej, to jest, mówi, ok, więc mówi, u pani nic nie występuje, ale mówi, my nie możemy napisać zero, musimy napisać poniżej dziesięciu, bo to jest jeszcze norma, a u pani było zero. Ja mówię, aha, mówię, czyli nie muszę powtarzać tych wyników. A pani mówi, no nie, nie, mówi, bardzo dobrze, mówi, wszystko, mówi, wyszło, więc widzimy się za dwa lata i bo takie badania raz na dwa lata muszę robić, więc niepotrzebnie jechałam do Lublina z samego rana, niepotrzebnie gnałam, niepotrzebnie w ogóle uruchomiłam maszynę do lodów włoskich i teraz przez to znów przez trzy dni będą u mnie lody włoskie. Ale co, jeżeli chodzi o wczorajszy dzień, zobaczcie, poprasowane. I tam za tym jest jeszcze wieszak, na którym też jest poprasowane. Ja już przy, przyjechałam z Lublina tylko dlatego, bo Ksawery zadzwonił, że się źle czuje, że go boli gardło. Pielęgniarka go zwolniła do domu, więc musiałam pędzikiem wracać do domu. Ale co by nie było, będzie ogromny, mierzymy z Pepco. Tak, zaleciałam do Pepco, tylko tyle mi się udało w Lublinie ogarnąć. Poleciałam do Pepco, zdążyłam zrobić zakupy i zadzwonił Ksawery, że się źle czuje. Miałam zamiar jeszcze pójść do Mojito i do Reserve. No ale niestety dziecko ważniejsze, niestety, stety, dziecko ważniejsze, więc wróciłam do domu. Mm, okazało się, że nie tak to strasznie wygląda, jak to opisywał, ale fakt faktem gardło go boli, więc zostaje już Ksawery w domu. E, przyszło do mnie już część paczek, ale jest, tych paczek akurat nie mogę tutaj pokazać, więc jadę, bo w paczkomacie na mnie czeka paczka. Jeszcze jedną dzisiaj do mnie przywiezie kurier, ale my teraz jedziemy do Tesco, bo ponoć w Tesco u nas są ogromne wyprzedaże. Nie wiem, jakie Tesco jest ponoć obklejone, ja nic nie słyszałam, widziałam, że coś Monia nagrywała, że była gdzieś w jakimś Tesco, ale to chyba nie u nas, tylko gdzieś koło siebie. Mm, więc jadę zobaczę, co w tym Tesco takiego mamy i przyjadę, to jeszcze Wam pokażę jedną z paczek, nie wiem, która, jakie są w paczkomacie, więc jeszcze kawusie dopijam. Wczoraj już się nic nie odzywałam, miałam wczoraj nagrać tego vloga, ale ja przesiedziałam prawie cały dzień w lodziarni. Byłam też na budowie chwilę. Wczoraj u nas była przepiękna pogoda, mieliśmy dziewiętnaście stopni, było słoneczko, było cieplutko, a przechodząc koło mojej lodziarni mnóstwo ludzi też przychodziło ze względu na to chociażby, że ustawiło się u nas wesołe miasteczko. Więc ruch był wczoraj całkiem spory. Nikola trochę stała, jak ja musiałam pojechać na działkę, później ja Nikolę zmieniłam. Także no, wczorajszy dzień to taki aktywny. Wieczorem wyszłam z Azji na spacer i powiem Wam szczerze, że jak spojrzałam w niebo, było tak piękne, gwieździste niebo, że już dawno takiego rozgwieżdżonego nieba nie widziałam. Nie wiem, czy ktokolwiek wczoraj z Was, bo wiem, że Polska jest w ogóle podzielona na połowę, jeżeli chodzi o tą pogodę. My jesteśmy w tej lepsiejszej e, połowie.
I u nas dzisiaj jest również przepiękne, błękitne niebo, bez żadnej chmurki, jest cieplusieńko. Może nie tak, żeby się rozgolaszać na krótkie rękawki, chociaż jest szesnaście siedemnaście stopni, ale ze względu na to, że ten wirus jednak u nas dość mocno panuje, nie mówię o kowidzie, tylko o przeziębieniach, te zmiany pogodowe są straszne, to ja się po prostu nie rozgolaszam i chodzę sobie w cienkim sweterku. Ale co Wam chciałam jeszcze powiedzieć, wczoraj jak byłam w lodziarni, mąż do mnie dzwoni i mówi: słuchaj, mamy inwazję po prostu biedronek. Tych biedronek, wiecie, tych takich nie pomarańczowych, tylko tych żółtych. Po prostu calusieńkie, e, calusieńki balkon, calusieńkie okno było w biedronkach. Mąż zamknął balkon, bo wczoraj sobie otworzył, bo Azji wychodziła i tak na wietrzenie, żeby, wiecie, przewietrzyć dobrze mieszkanie. I mówił, że no nie idzie wytrzymać, po prostu mówi, one się pchają garściami, stadami całymi, mówi, wchodzą do domu. Nie idzie tego powybijać, powyganiać, a to są te chińskie biedronki, to są te szkodliwe takie biedronki. Więc po prostu, no, było wczoraj. Mąż wszystko pozamykał, nie ma jak wywietrzyć u nas mieszkania, bo one po prostu włażą wszędzie. I już wieczorem jak wróciłam, już tego nie było, ale dzisiaj rano otworzyłam balkon, bo chciałam Azji wypuścić, żeby sobie posiedziała. No i niestety znów wszędzie biedronki. Azji dopiero teraz usnęła, jak ja wróciłam, tak cały czas chodziła po mieszkaniu, nie bardzo chciała się położyć, ale już widzę, w końcu padła, więc już teraz będzie spała z parę godzin przynajmniej. Mój pies to jest ogólnie śpioch. Ona jak się z rana wybiega na dworze, naprawdę potrafi spać po parę godzin, wstanie, pójdzie się napije, zje, przywita Ksawerego, jak wróci ze szkoły, czy jak Nikola wstanie, to się pójdzie przywita i ona się kładzie spać. Ona prawie całymi dniami śpi. No chyba że ktoś zadzwoni do drzwi. No to wtedy alarm jest taki, że no myślę, że sąsiedzi ją wtedy słyszą, że u nas w domu jest pies. A tak ona całymi dniami śpi, naprawdę. To jest wielki pies, ale to jest pies śpioch. E, ale czujny śpioch, żeby nie było, bo nie da się wejść do naszego mieszkania, uchylić drzwi, dotknąć klamki, żeby pies nie zareagował. Ona po prostu, i ona wie doskonale, kto idzie, bo już jak mąż wchodzi, na przykład dochodzi do klatki, to ona już siedzi przy drzwiach i merda ogonem. Wyczuwa z daleka, słyszy gdzieś ten ton kroków. Ale dobra, zbieramy się do Tesco, zobaczymy, co tam w Tesco jest. Ja później jeszcze muszę się wziąć za to sprzątanie, może w końcu okleję te biurko, bo nadal ono jest nieoklejone. I tak się zbieram i zbieram do tego biurka i się zebrać nie mogę. Także może w końcu dzisiaj to nastąpi i zobaczymy, co tam w paczkomacie jest za paczka. Także widzimy się później. No i jak jestem w kuchni, to znaczy, że coś tam w tym Tesco kupiłam, ale powiem Wam, szału totalnie nie ma. E, ściema totalna. No jeszcze pan skwitował do drugiego pana, że te przeceny to dopiero będą takie fajne, e, ale później, jeszcze ze dwa tygodnie, bo u nas Tesco jest ogólnie otwarte do dwudziestego ósmego października i mówi na sam koniec, mówi będą dopiero gigantyczne wyprzedaże, mówi wszystkiego po maksymalnych rabatach, ale to no już będzie to, co po prostu pozostanie, więc takie końcówki będą. Mówi, one się z tygodnia na tydzień będą powiększały i mówi, po prostu trzeba zaglądać. Teraz są takie, za tydzień będą inne, za dwa tygodnie będą inne, ale wiadomo, że już nie będzie pełnego asortymentu, bo ten asortyment po prostu schodzi i do towarowania nie ma. No ale tak, ja pojechałam, kupiłam, w sumie z tych promocji nic nie kupiłam. Kupiłam chlebek, bo rano oczywiście byłam w piekarni, nie w piekarni, tylko u koleżanki i kupiłam chlebek. Ten, który my cały czas jemy. On tak w środku wygląda, jest po prostu ciemny. I to jest chleb z ziarnem i błonnikiem. Przepyszny. Ale kupiłam jeszcze jeden, żeby już jutro nie lecieć z rańca. Kupiłam dwa razy i to jest właśnie na promocji. Krojone kawałki, można i w całości. Ser żółty, light królewiecki z Sierpc. Mm, tak, w Sierpc, z Sierpc. I on był po szesnaście pięćdziesiąt za kilogram, a ogólnie jest po dwadzieścia osiem złotych, po dwadzieścia osiem dziewięćdziesiąt na przykład w Stokrotce. No i za ciosem idąc również zakupiłam taki kawał, tu jest ponad kilogram sera żółtego piórko. Um, I ten ser u nas w tym momencie jest w promocji do dziewiętnastu, znaczy jest w promocji po dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Normalnie kosztuje dwadzieścia dwa, dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć albo trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, w zależności w którym sklepie. Więc już tutaj mam e, sporo, spory kawałek. Ile mi tu wyszło? Kilo dziewięćdziesiąt sześć. Więc będę miała już spokojnie co jeść. Ja jestem serożercą, uwielbiam sery żółte, a już jak widzę, że ten light ma ogólnie dziewiętnaście gramów tłuszczu na sto gram, normalny ser ma dwadzieścia sześć do dwudziestu dziewięciu w zależności który, a ten ma tylko trzy gramy tłuszczu na sto gram produktu. Więc super. I co jeszcze kupiłam? Kupiłam galaretki, to było na wyprzedaży. Malinowe wzięłam do malinowej chmurki, którą pewnie będę robiła w jakimś tak zwanym międzyczasie. Wzięłam trzy i one były po dziewięćdziesiąt pięć groszy. Wzięłam jedne czokapiki, za które przepłaciłam. Były po siedem czterdzieści dziewięć czy siedem dziewięćdziesiąt dziewięć, więc taka promocja w sumie jest we wszystkich sklepach, jak one są na promocji. A dzisiaj zaszłam jeszcze do Stokrotki, w Stokrotce były po sześć dziewięćdziesiąt dziewięć. Więc na wyprzedaży przepłaciłam dwa płatki, a kupiłam jeszcze lajony, bo Nikola lubi czasami lajony zjeść. Ona jak je płatki, to właśnie głównie lajony, czasami czokapiki. Jabłka Ligol, te chyba z, są najlepsze, jeżeli chodzi z Tesco.
I co? A, nic więcej. Ja sięgam dalej. <laughs> Także tak, takie wyprzedaże. Kupiłam jeszcze tutaj tarczyńskiego kurczaka e, i kupiłam od wędzarza, zrazówkę od wędzarza. To są dwie wędlinki, jakie kupiłam, bardzo chudziutkie, bardzo dobre e, i to już kupiłam w Stokrotce. E, Odebrałam paczkę i możemy pójść zobaczyć, co to jest za paczka. Ostatnio złożyłam zamówienie na stronie BingoSpa, ponieważ pokończyły mi się, pokończyły mi się odżywki. Kończą mi się odżywki, jeszcze się nie pokończyły, ale pokończyły mi się, pokończyło mi się kilka rzeczy, a widziałam ostatnio właśnie, że i Monami pokazywała, że dostała od nich paczkę, więc stwierdziłam, że sobie zamówię i przetestuję, a widziałam też, że i Ania z kanału Family Beauty Box również jakiś czas temu dostała paczkę, potestowała i zachwalała niektóre rzeczy, więc po prostu mnie dość to zaciekawiło, bo ja zajrza-, zajrzałam na tą stronę i byłam w totalnym szoku, że oni mają aż taki duży asortyment, bo ja tą markę kojarzyłam z soli do kąpieli, bo kiedyś faktycznie w Stokrotce, nie, w Tesco u nas można było kupić sól do kąpieli BingoSpa. I to były sole, które faktycznie kiedyś kupowałam. Później przestałam kupować sole, jeżeli już to, to Tołpa, tak, bo uwielbiam sól do, borowinową z Tołpy. No i tu stwierdziłam, że muszę po prostu do tego wrócić, zajrzeć, co tam jest na tej stronie i złożyłam delikatne zamówienie, także idziemy do pokoju, już Wam pokażę, co sobie kupiłam. Ok, tu mamy pudełko, więc rozcinamy. Zobaczymy, co tam przyszło. Wiem, że ja ten koszyk wkładałam, wyciągałam, oj, dużo razy go przemieszałam, więc och, ciężko będzie rozpiąć. Widzę, napakowany porządnie, pewnie pianki i wypełniacze, bo aż tak dużo nie zamówiłam, ale tam też nie było dwóch rzeczy, kilka, nie wiem, cztery albo pięć rzeczy zamówiłam. Tak, mamy foliowe wypełniacze, już z tego wychodzimy, ok. Mamy karteczkę. Karteczka jest z paragonem, bardzo proszę, zapłaciłam za wszystko dziewięćdziesiąt jeden złotych. I już Wam pokazuję, mamy tutaj co? Udowodnione działanie przeciwzmarszczkowe. E, mamy jakąś ulotkę o kolagenie. E, oni mają naprawdę bardzo ciekawy asortyment, ale to będziemy się wgłębiać, e, może już jak potestuję te rzeczy. I pierwszą rzeczą, jaką zamówiłam, e, to jest jedwabny eliksir do kąpieli. Mm, jako płyn do kąpieli. Ponoć w opisie było, że się przepięknie pieni i ładnie pachnie.
No, zapach, powiem Wam, bardzo ładny. Taki kwiatowy, perfumowany, bardzo ładny. Nie potrafię określić, co to jest za zapach, ale czasami taki zapach ma... No nie, dobra, nie będę strzelała. Przepiękny, bardzo mi się podoba. I co my tutaj mamy? E, czy tutaj coś jest? Nie ma nic więcej. Mamy coś tutaj, mamy. Sposób użycia: do kąpieli dodać dwie nakrętki eliksiru, dokładnie wymieszać. Czyli mamy tyle, a tutaj nie, tutaj nic nie ma. Najlepiej spożyć przed. Data ważności lipiec dwa tysiące dwudziesty trzeci, więc bardzo długie terminy ważności. U mnie to schodzi. To, na co się właśnie skusiłam, co mnie najbardziej zaciekawiło, to mamy, gdzie my tu mamy? Tu mamy zmiękczająca kąpiel do skórek i paznokci. Co? To chyba jest jakiś gratis. Nie brałam czegoś takiego. Muszę zobaczyć. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć produktów, a my mamy sześć, a to dostałam gratis. Fajnie, super, dziękuję bardzo, bo tak właśnie czytam, że to chyba nie, to widzę, że jest drugie opakowanie. To jest zmiękczająca kąpiel do skórek i paznokci, wzbogacona guaraną i kwasami A H A. Bardzo fajnie. Sposób użycia: w miseczce rozpuścić jedną łyżeczkę preparatu. Patrzcie, ile tutaj tego jest. Jedną łyżeczkę. Um, w stu mililitrach ciepłej wody namoczyć paznokcie przez około pięć minut. No i mamy już kolejną rzecz do testu. Tak to wygląda. Bardzo fajnie. Zaraz zobaczymy, jak to pachnie. Czy to jest zapieczętowane? Ale mm, wiecie co? Pomarańczą. Pomarańczą. Takim pomarańczą, słodkim, słodkim cytrusem. Bardzo fajnie. Uuu, potestujemy. Data ważności wrzesień dwa tysiące dwudziesty czwarty. Eee, I to, co mnie głównie właśnie ściągnęło na stronę, o super, to jest e, kąpiel siarkowa. Mają bardzo bogaty e, asortyment, jeżeli chodzi o taką pielęgnację spa, e, pielęgnację profesjonalną, więc to mi się mega podoba. E, mamy tutaj kąpiel siarkową. E, tu się raczej zapachu żadnego pięknego nie spodziewam, bo... Ale pachnie ładnie. Bardzo ładnie. I tu będziemy szybciutko testować. Myślę, że to już na dniach sobie zrobię testy. Zdecydowałam się, bo ja ogólnie uwielbiam, jak jesteśmy w termach, zawsze jeżeli mam możliwość, korzystam z tych kąpieli siarkowych. U mnie to bardzo fajnie wpływa na Na moje samopoczucie, nastawy, na mięśnie. Ja ogólnie naprawdę się bardzo dobrze czuję po kąpielach solonkowych, kąpielach siarkowych, więc zdecydowałam się tutaj już na, na coś takiego. Mamy na przykład przeciwwskazania z kąpieli nie powinny korzystać osoby z problemami kardiologicznymi oraz osoby, kobiety w ciąży. Ale za to dokładnie wymieszać przed użyciem ze względu na osiadające na dnie kryształki siarki. Do wanny z wodą o temperaturze trzydziestu ośmiu stopni wlać sto mililitrów płynu. Tego płynu mamy pięćset mililitrów, czyli mamy tutaj pięć kąpieli. I no i faktycznie osadza się. Jest ten ciemny ten i już Wam powiem może od razu, ile to kosztowało. Kąpiel siarkowa kosztowała szesnaście złotych, a ten wcześniejszy jedwab eliksir również kosztował szesnaście złotych. To nie wiem, ile kosztowało, bo mówię, no to dostałam gratis, bardzo, bardzo dziękuję. I tutaj kolejną rzeczą to mamy szybką odżywkę z pompką. Mi brakowało właśnie takiej butelki, bo wiecznie wyciskam i nie wszystko schodzi, więc zobaczymy, czy z tego będzie fajnie wszystko schodziło. I tu mamy odżywkę z koenzymem, z koenzymem Q dziesięć. Mm. I co tu jeszcze mamy? Szybka odżywka, koenzym Q dziesięć, glinka zielona i kreatyna. Więc zobaczymy, tysiąc mililitrów, pięćset mililitrów i to mamy za szybka odżywka dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Więc e, i cenowo bardzo fajnie. Do tego wzięłam sobie również szampon kolagenowy e, z kwasami A H A, coś takiego. I za szampon zapłaciłam czternaście złotych. Ja tam zawsze wszystko muszę powąchać, bo mm, powiem Wam, pachnie takim e, mydełkiem Bambino, płatkami mydlanymi. Bardzo delikatny zapach, taki e, świeżego prania mydlanego, e, Lovela podobnie pachnie, płyn do płukania Lovela. Mhm. Tak, bardzo ładny zapach. Bardzo delikatny, bardzo przyjemny, bardzo świeży zapach. I ostatnią rzeczą, jaką zakupiłam, to jest maska do włosów i to jest maska chyba z drożdżami, z tego co pamiętam. Zamawiałam. E, gdzie my tu mamy coś po polsku? Maska do włosów z ekstraktem z drożdży i ceramidami. Tego jestem bardzo ciekawa. To jest ostatnia rzecz z pudełeczka, więc zobaczymy. Oczywiście trzeba powąchać. Jak drożdże, to się tutaj szału nie spodziewam zapachu. Ale to ma działać. Ale pięknie pachnie. No powiem Wam, jestem pod wrażeniem. Zobaczymy, czy wrażenie też zrobi na moich włosach. Także bardziej, jak widzicie, nie kosmetyki na zasadzie kremy, toniki i tak dalej, tylko bardziej do włosów. Muszę moje włosy lekko podbudować. Ostatnio je coraz częściej wiążę, więc włosy zaczynają mi się łamać, kruszyć. Chyba mi z powrotem biedronki zaczynają włazić, bo widzę, że Azji mi tu ciągle wpada.
Więc takie zakupy w BINGOSPA dokonałam. E, tak jak mówię, przeglądałam asortyment, chyba ze trzy dni się czaiłam na te zakupy i mówię, a może to, a może to, ale przejrzałam swoje zapasy, mówię, dobra, na razie nie robię większych zakupów, zobaczymy, jak to będzie e, i będę testować. Oczywiście dam Wam na pewno znać, jak mi się sprawdziły, czy mi się sprawdziły, czy mi się nie sprawdziły te rzeczy, e, czy tu faktycznie piany jest dużo, e, ale to nie teraz, za tydzień, bo u mnie teraz są dni nie na pianę, tylko takie, co pianę mogą we mnie, wiecie, wzburzyć, nie? Te ciężkie dni. Więc zobaczymy, ale tego jestem mega ciekawa i myślę, że to sobie zrobię jeszcze dzisiaj i dam Wam znać, ale to już nie dzisiaj, bo myślę, że tego vloga mm, pewnie zakończę, puszczę Wam go po prostu w tym momencie, żeby się nie nagromadziło za dużo, bo dzisiaj nic nie dostaliście, więc taki będzie surprise w południe. Ja się biorę za sprzątanie i za ogarnianie wszystkiego. Muszę ogarnąć lodówkę, bo mam pokupowane te mięso, więc je muszę poćwiartować, porozkładać, pomrozić część, pomyśleć, co jutro na obiad, bo jutro idę do lodziarni. Dzisiaj poszła Nikola, jutro idę ja, bo za chwilę jeszcze muszę ogarnąć tutaj na tyle, żeby zrobić jeszcze Wam mierzymy, więc ja dzisiaj siedzę po prostu i nagrywam dla Was filmy. Co będzie jeszcze w tych filmach, nie wiem, bo jeszcze jednak nie przyszły wszystkie paczki, a niektóre będą indywidualne, niektóre będą mieszane z vlogami, więc nie wszystko mogę nagrać w zapasie. Tego kolagenu też jestem bardzo ciekawa. E, udowodnione działanie przeciwzmarszczkowe. To jest taki stuprocentowy kolagen. Zaczęłam o tym czytać, ale przeszłam później, nie wiem, coś mnie wtedy e, odtrąciło od tego czytania. Badania e, aparaturowe wykonane na skórze w miejscu aplikacji przed i po czterech tygodniach regularnego stosowania produktu wykazały, że długość zmarszczek zmniejszyła się, uległa poprawie u dziesięciu z dziesięciu mm, probantek biorących udział w badaniu od trzynastu do dwudziestu dwóch procent w stosunku do wartości początkowej. Głębokość zmarszczek zmniejszyła się, uległa poprawie u dziesięciu na dziesięć, od czterech do jedenastu procent w stosunku do wartości początkowej. Fajnie. Także zobaczymy, poczytam sobie. Możecie sobie wdepnąć na BINGOSPA i zobaczyć, co tam mają. To nie jest żadna współpraca, tak jak pokazywałam, za zakupy zapłaciłam. I co? Tego jestem ciekawa. To jest za darmożka. Więc dobra, ja się z Wami żegnam, życzę Wam miłego dnia, idę ogarnąć wszystko, bo jak mi się Ksawery rozchoruje, to będzie tragedia. Muszę wstawić jeszcze na maka- makaron na rosół, więc on na razie siedzi w domu, a wiecie jak to jest, trzeba w domu nadrabiać. Ostatnio oglądałam Asię z kanału Prawie Idealna i doskonale ją rozumiem, co ona przeżywa, mając dwójkę chorych dzieci w wieku szkolnym w domu. Nie dość, że musi nadrobić z dzieciakami cały materiał, to jeszcze w dodatku musi im wszystko wytłumaczyć, co było na lekcji i poodrabiać pracę domową. I to nie jest jedno dziecko, a dwójka dzieci, więc no powiem Wam, to jest wyzwanie. Dwójka dzieci chorych w domu, ponadrabiać materiały. Nauczycieli to tak zazwyczaj średnio interesuje, niektórych zależy jeszcze od nauczyciela, bo są tacy, którzy gdzieś tam ulgowo później patrzą, coś potrafią jeszcze nawet wytłumaczyć, jak dziecko nie rozumie, ale są też i tacy, którzy w sumie ich to średnio obchodzi. Miało dziecko czas w domu do tego, aby materiał nadrobić. A wiadomo, że inaczej się nadrabia materiał, jak się siedzi w szkole, a inaczej, inaczej, inaczej się słucha, jak pani to coś tłumaczy, a inaczej jak trzeba samemu w domu przeczytać i zrozumieć. Także tak, dobra, ale to już o szkole nie będziemy e, gadać. Lecę mm, brać się za sprzątanie, muszę nastawić jeszcze pranie. Dzisiaj jeszcze mam kupę rzeczy do robienia i chyba muszę to rozłożyć na czynniki, bo nie dam rady wszystkiego ogarnąć. Ale fajnie, że paczucha przyszła bardzo szybko. Ja zamówienie złożyłam w piątek bodajże? W piątek. I już dzisiaj jest, a dzisiaj jest poniedziałek. Także za chwilę to będziecie oglądać, już Wam wrzucam na kanał. E, może krótko, ale jest film, e, macie, nie będziecie drugi dzień bez filmu. Jutro będzie na pewno kolejny. E, nie wiem, czy będzie to Mierzymy, czy będzie to jakiś film ze współpracą, czy będzie to zwykły vlog. Jeszcze nie wiem, zobaczymy, jak mi się dzień dzisiaj ułoży. Z Wami się żegnam, życzę Wam miłego, spokojnego i fajnego dnia. Mam nadzieję, że e, jesteście z tej lepszej części pogodowej Polski e, i, i się cieszycie tym słoneczkiem, chociaż jak widać jest zdradliwe, skoro tyle osób zaczyna chorować. E, trzymajcie się cieplutko, widzimy się w następnym filmie. Do zobaczenia, buziaki, pa!